Dla Trybunału Konstytucyjnego. Jest to nadużycie władzy ze strony Trybunału Konstytucyjnego. To jest trochę tak, jakbyśmy powiedzieli, wstrzymujemy wyjazd pociągu ze stacji w momencie, kiedy ten pociąg już dawno ze stacji wyjechał i jest już na jakiejś następnej stacji. No nie da się tak.
Bardzo dobrze, bardzo słusznie.
Tak decyzję Trybunału ocenia jeden z wiceministrów w resorcie Zbigniewa Ziobry. W samym zabezpieczeniu nie widzi nic złego.
Jednoosobowo się wydaje takie postanowienie, no jak to ma być wydane? Jednoosobowo. Miał prawo do tego jak najbardziej, dlatego że trzeba chronić prawa i wolności obywatelskie.
Nie miał prawa, to nie jest kompetencja Trybunału Konstytucyjnego, przypomina były prezes Trybunału Konstytucyjnego.
Trybunał jest do kontroli zgodności z konstytucją czy z ustawami norm prawnych, a nie decyzji poszczególnych osób czy poszczególnych organów.
Sam Trybunał został skrajnie upolityczniony.